Z nami Julii, gdyż uciekła robić inne rzeczy. Jesteśmy natomiast my, Kuba, Paweł, Łukasz.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Chłopaki są z restauracji Skubnijmy lub też po angielsku Let's Nibble.
Tak, dokładnie.
Może tak, zanim przejdziemy do nowych menu, tego, że szparagi, szparagi już sobie poszły i nasz mocz już nie śmierdzi tak ładnie, jak śmierdział, zacznijmy od tego, czym jest wasz koncept i właściwie z czym to się je, że tak powiem zabawnie.
E, nasz koncept e, wyróżnia się na tyle, że jakby to jest kuchnia do podziału. E, dzielimy się, bawimy tym jedzeniem.
Mhm.
E, przychodzi grupka znajomych, e, którzy, którzy się lubią, e, dzielą się winem, jedzeniem i to, to nas właśnie wyróżnia spośród tych różnych restauracji. Bawimy się kuchnią sezonową. E, teraz mamy menu e, szparagi, jak wspomniałeś, szparagi już e, troszkę odstawiliśmy na bok. No teraz bób, kurki, morele, wszystko, wszystko jakby teraz e, dokładnie budzimy.
Co się budzi do życia tak naprawdę.
Też e, w, dajemy też jakby dajemy sobie e, jakby na tyle e, proszę, e, przestrzeni, że na przykład idziemy do lasu, z, tak, tak, no tym się inspirujemy, jakby na, naturalnością, nie?
Przestrzeni. Idziemy tam, zobacz tam, kora, ale jest trochę, zmielimy korę.
Mm, tak,
Mhm.
Sezonowością.
tak, że moim zdaniem takie też przekombinowane smaki to troszeczkę już e, zaczynają powoli uciekać, że ludzie jednak też szukają tej prostoty, ale prostoty w tym stylu, żeby jednak cały czas zaskakiwała, tak?
Mhm.
Eee, I staramy się właśnie gdzieś tam uchwycić, eee, uchwycić właśnie taką sezonowość w prostocie, tak?
Mhm.
Tak, do tego śledzimy różne trendy i staramy się wdrażać to w nasze, w nasze właśnie menu, w nasze dania, żeby, żeby nie nudzić się, że kuchnia na tym polega tak naprawdę, żeby iść z duchem czasu i ciągle kombinować.
Mhm.
Mhm.
Kombinować i zaskakiwać ludzi.
Tak, tak, właśnie też, dokładnie.
I na tym nasza kuchnia się opiera.
I teraz tutaj jeszcze taką właśnie no, nowość, jeśli chodzi o menu, to e, zrobiliśmy też coś takiego, żeby ludzie też się bardziej bawili kompo- kompozycją tak naprawdę, że powiedzmy os- odseparowaliśmy różne dodatki, jak nie wiem, młode ziemniaki, fasolka szparagowa do e, osobnej rubryki, także ktoś może zamówić sobie e, steka z, stek z rostbefu.
Jasne. A, no, tak jak?
Po prostu dobierać, bawić się dodatkami, żeby dobrać tak naprawdę smak pod siebie, tak?
Mhm.
E, także
Rozumiem. Czyli tak, mówicie, że y, teraz na czasie jest bób, chicken, grzyb i co jeszcze?
czereśnia, tak.
Czereśnia, wiśnie, e, porzeczka teraz wchodzi, tak?
Agrest.
No, pojawiają się powoli te wszystkie rzeczy.
Z
I na przykład co z tego robicie? Bo rozumiem, że jakby to nie są puste słowa i z tych wszystkich rzeczy, które znajdziecie w lesie, robicie jakieś potrawy.
E, przytocząc, ostatnio mieliśmy właśnie menu, robiliśmy menu degustacyjne, też właśnie e, wdrażamy, wdrażamy takie rzeczy, jak we wtorek będziemy robić chef table, czyli po prostu e, grupka ludzi znajomych e, siada u nas przy blacie, bo mamy kuchnię otwartą i przy blacie sobie siadają.
Mhm.
E, my prowadzimy, jeden ja czy Łukasz, E, prowadzimy serwis, opowiadamy o tym.
A to, a tutaj wszędzie dowcipy, tak rozumiem?
Tak, tutaj wiesz, nowinki.
My, my, tak, miejmy, miejmy nadzieję, że tak to będzie wyglądało.
Tak, no mam nadzieję, że się nie zestresujemy, ale myślę, że to lecimy po prostu na freestylu, nie? Opowiadamy o swoich przeżyciach, o tym, jak powstały te dania.
Tak, no mi się tak, tak amerykańskim konceptem kojarzy, nie? Właśnie, że oni tam wszyscy, wszyscy bogaci ludzie, jest taki szef, który tam bierze jajko na, na tasak.
A to, to gdzieś taj azjatyckie tematy. No i po prostu zrobimy na przykład pire z bobu, fajne z boczkiem, łączenie tych fajnych smaków z sezonowością, kurki podsmażymy, damy właśnie do tego dania. Tak to właśnie to wygląda, nie?
Galaretka agrestowa.
O, właśnie, jakie są jakieś, jak, co zrobiliście z tych rzeczy, takie konkretne jakieś pod-, dania?
Galaretkę. Konkretnie, robiliśmy stek ostatnio z pire z bobu, z właśnie pudrem z boczku. Do tego były grillowane szparagi, demiglas czereśniowy.
Demiglas czereśniowy.
Wrzuciliśmy, właśnie też bawimy się tym, że łączymy właśnie wytrawne smaki z owocami. To jest bardzo fajnie, fajne to brzmi i smakuje. Przede wszystkim daliśmy też kurki, bób, podsmażyliśmy to, to fajnie wyglądało. To, to, to były dania, nie, nie były ciężkie, nieprzesycone jakby do, do steka, bo wszyscy teraz stek, frytki, wiadomo, a to są warzywa, które jakby dają smak i są lekkość, nie?
Dają smak, mają lekkość swoją w smaku.
Nie wyjdziesz potem, jesteś ciężki i
Tak.
No właśnie, bo te, też chciałem spytać o, to, o ten aspekt, yy, powiedzmy kaloryczności, czy z, jeżeli chodzi o jakość tych potraw, tak?
kurde, wiesz.
Bo wiadomo, że żyjemy w czasach, gdzie szybkie jedzenie jest bardzo smaczne, ale jest też niszczące dla organizmu, bo jest
Fast food.
Mhm.
tłuste, jest ciężkie, właśnie jak opowiadaliście, człowiek wychodzi z restauracji i czuje się dwadzieścia lat starszy po prostu, nie?
Mhm.
Więc, więc jak to wygląda u was? Bo rozumiem, że jeżeli to są takie małe kęsy, to pewnie to też trochę jest bardziej lekkostrawne.
Tak, my się kierujemy tym, żeby właśnie były małe porcje, ale ludzie, żeby popróbowali różnych rzeczy, żeby nie przychodziły, bo nie wiem, teraz się zrobił taki trend, że taki myślenie w Polsce, że po prostu ludzie przychodzą, żeby się najeść, nie? A to chodzi, żeby ja idę do restauracji, żeby popróbować różnych smaków, a nie nażreć się i po prostu e, potem leżeć i, i zdychać, nie? A to chodzi o to, żeby po prostu popróbować, nabić się kieliszek dobrego, fajnego wina. E, I o to w tym tym wszystkim chodzi, nie? My skierujemy się też lekkością tych dań, nie?
Mhm.
Żeby nie było tak, że zjeść jedną porcję i po prostu masz dosyć, nie?
Tak.
Po prostu wrócisz na chatę i wow.
Troszeczkę nakręcamy ludzi pod tym względem, że ktoś spróbuje kurek, mówi kurczę, mega smak, lecimy jeszcze raz w tym temacie, także poprosimy jeszcze jedną porcję.
Mhm.
Takie,
A jeżeli chodzi o mikro, makro składniki dla wszystkich y, bywalców siłowni? <laughs>
no, aż tak, aż tak chyba nie chcemy w, w to wchodzić.
Aż tak nie lecimy, nie?
Eee, bardziej, bardziej właśnie wiemy, co jest lekkie i staramy się, mówię, zachować, eee, nie to, że tak jakby jakieś makro składniki, ale przede wszystkim lekkość, tak?
Mhm.
I nie dawać kilograma masła na kurki jakieś, bo to jest bez sensu, tak.
Mikro, mikro makro to y, właśnie u nas na kuchni chłopaki e, ćwiczą na siłowni i po prostu robimy takie obiadki, żeby było kalorycznie, jak ktoś przyjdzie po siłowni, żeby dostosować tą porcję białka i <laughs> dla siebie, nie?
Tak, to bardziej, bardziej my, bardziej my, tak, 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 tak.
Żebyśmy, no a dla gości, jak wspomniałem, żeby po prostu, żeby to było lekkie, lekkie danie. No to jest ciepło teraz, no kurde, kto by chciał zjeść golonkę teraz z piwem, no.
No, są też tacy, ale chyba tak, ale to wydaje mi się, że nie, że, to, że nie to miejsce tak naprawdę.
Znaczy, są tacy, którzy sobie zjedzą, nie? Ale jakby, no.
Ewentualnie kilka piw z golonką.
<laughs> Tak, to w piątek.
Tak. <laughs>
Dokładnie tak. Dobrze, to może porozmawiajmy o tym, bo nie jesteście tylko tutaj w Fabryce Norblina, można was też znaleźć na Nocnym Markecie i tam macie, jakby, nie, nie wiem jak to dokładnie nazwać, czy to jest jakiegoś rodzaju street food bardziej?
Tak, dokładnie.
Tak.
Tak, bawimy się daniami, z tego względu, że my za bardzo nie mamy ogródka, bo jesteśmy w środku w fabryce Norblina, więc no trochę nas to ogranicza, więc wyszliśmy z inicjatywą, żeby po prostu wyjść do ludzi na, i też się sprawdzić poniekąd, pojechać właśnie na ten nocny market i pobawić się troszkę jedzeniem, zrobić jakieś street foodowe, zrobiliśmy właśnie, nawiązaliśmy kontakt właśnie z bezmięsny mięsny, z, zrobiliśmy właśnie hot doga z wegańską kaszanką, z pire z moreli, do tego młoda marchew i trawa żubrowa.
Tak.
To, to okazało się hitem, nie? I wow, wszyscy, jak te smaki połączyliście, no to jest...
Mhm. Tak.
I myślę jakiegoś hot doga z węgorzem, z tego co pamiętam.
Tak, mamy dalej.
Tak, cały czas też jest.
Cały czas.
To jest też, też sztandarowe danie, którym my się właśnie chwalimy i to jest, to jest hot dog z węgorzem, z majonezem wasabi, z piklami w postaci kalarepy i, e, i e, jabłka.
Cały czas. Tak. Tak. Z... Tak, właśnie chcieliśmy, żeby też Nibble było takim miejscem, gdzie e, ktoś może mieszkać w Krakowie, gdzieś ktoś u nas usłyszał e, i wie, że przyjeżdżając do Warszawy musi wejść do nas, bo mamy zajebistego hot doga z węgorzem, zajebiste pyzy, frytki kukurydziane. E, mówię, to też będzie taki e, zakres dań, które będą nas wyróżniały.
Mhm.
Że powiedzmy, wiesz, że musisz tutaj przyjść, bo po prostu jest zajebisty hot dog. E, niecodzienny smak, tak, że tylko tutaj.
Niecodzienne smaki, nie? Tutaj.
Jasne. Bo, bo rozumiem, że jakby bierzecie też takie koncepty, które są powszechnie znane, tak jak hot dogi i tak dalej, i jakby bawicie się z tym w jakiś sposób,
Mhm.
Tak, dokładnie.
tak?
Dokładnie, dokładnie.
Yy, jakie macie jeszcze przykłady oprócz hot doga z węgorzem i tak dalej?
Eee, co tam mamy? Teraz wprowadzamy...
Pizza bez mąki.
<laughs> Tak, Crystal Pizza.
Tak.
Eee, teraz wprowadzamy, mm, tak sobie wymyśliłem, wymyśliłem, że zrobię po prostu grzankę z, z fajnego chleba, który mamy od y, piekarni Kromka. Bardzo dobra piekarnia.
Pozdrawiamy.
E, I przede wszystkim ugrillujemy tą e, grzankę. E, położymy pire z, z, z groszku, zielonego groszku, który teraz jest w sezonie. E, Zrobiliśmy też sos rom, romesco, który jest na bazie pieczonej papryki, pomidorów z różnymi orzechami. Do, dołożyliśmy jakiś tam ser gorgonzola e, i, e, i, i tak naprawdę to wszystko się połączyło w całość i, i wyszedł sztos, nie?
Mamy fajną, fajną, fajną przekąskę tak naprawdę.
Fajna przekąska, no.
Tak.
Do tego zrobiliśmy też e, Cezar troszkę w innym odzwierciedleniu, tak naprawdę z biskiem, czyli z fondem rakowym, który, który to jest Sos na bazie skorupiaków. Po prostu bierze się różne skorupiaki, jak homary, raki, kraby i gotuje się wywar na tym i po prostu e, zrobiliśmy na tym sos Cezar, nie? I posmarowaliśmy dwa liście, położyliśmy dwie krewetki i wyszło fajne, fajne danie do sharingu, nie?
Tak. Jeszcze, jeszcze yy, wchodzimy w dania garnkowe. To też jest taka nowość, która, e, która będzie e, tak naprawdę od dzisiaj, czyli od czwartku e, też gościła u nas, czyli dania na, dla dwóch bądź czterech osób, dania garnkowe, jak beef bourguignon, czyli powiedzmy mamy wo- wołowinę e, wolno gotowaną, tak jakby taki gulasz, tak? Z rabarbarem, e, można równie, również sobie różne dodatki tego dobrać, czyli przychodzisz, bierzesz go, dostajesz ga- garnek pełen powiedzmy gulaszu, bądź też w wersji wegańskiej tażinu, e, nakładasz sobie, dzielisz się, także to też z takich nowości, e,
Mhm.
No właśnie. I tu, tu, taki szczegół jest, że my właśnie jak, y, bawimy się tymi e, klasycznymi przepisami, e, jak właśnie tażin i dodaliśmy świeże morele, kolendrę, kwasną śmietanę, suszone morele, co teraz jest właśnie w sezonie, gulaszu rabarbar, gdzie teraz jest to i on daje fajnie taki kwasowy, kwasowy smak, nie?
na którą zapraszamy. Do gulaszu rabarbar to chyba też jakieś...
I przede wszystkim y, podkręca to danie, nie? I daje taki, takiego pazura, nie?
Mhm.
Jasne. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o odbiór? Bo wiadomo, że Polacy lubią zjeść prosto, przynajmniej lubili przez długi czas w przeszłości, no bo też te kwestie restauracyjne to, to nie jest coś takiego u nas, co jest z ogromną tradycją, bo, bo czasy P R L u i tak dalej, wiadomo, mieliśmy ograniczone możliwości y, sprowadzania jakichś różnych konceptów gastronomicznych, y, więc jak oni, jak Polacy podchodzą właśnie do takich rzeczy jak mus z grzyba, chips z, z czegoś tam, jakby takie właśnie fancy rzeczy gourmet, które może o, o których nigdy nie słyszeli, a jakby są pewnego rodzaju nowością w ich, w ich nie tylko jadłospisie, ale także nomenklaturze.
Mhm. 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 Mhm.
Ja myślę, że to w Polsce powie, po, jeszcze powoli raczkuje, ale troszkę ten jakby kultura wychodzenia do, do restauracji, wydawania pieniędzy na poznawanie różnych smaków, trochę to się zwiększył komfort ten w Polsce.
Mhm.
Myślę, że po prostu ludzie są ciekawi, są głodni, głodni
Mhm.
Tak.
Mhm.
doznań przede wszystkim i taki, to, to jest fajne właśnie, że to ludzie wow, zaskakują, ale jak wy to połączyliście, jak to jest, nie? I no, są ludzie, którzy są prości, wiadomo, że jak
Czy już nie chcą jeść tylko pizza, kebab, burger, tak?
Są dania tak naprawdę narodowe polskie, tak?
niedziela to schabowy i rosół, no wiadomo, klasyk, no tego nie ominiemy, nie?
Tak.
No ale staramy się, staramy się coś pokazać innego niż, niż te klasyczne dania. Wiadomo, że to jest fajne, no wiadomo, ale, ale coś trzeba innego też spróbować, nie?
Tak, powoli takie, e, zauważyliśmy, że powoli takie myślenie jest, e, zwłaszcza teraz chyba w Warszawie, ogólnie w Polsce, że e, do restauracji nie chodzi się tylko w piątek, sobota, niedziela, tylko też w tygodniu.
Tak.
Tak jakby zaczynamy czerpać tą tak jakby e, Spędzanie wolnego czasu jakby z dwóch, tak, że e, idziemy, biesiadujemy swój dzień e, po pracy, opowiadamy, spotykam się z znajomymi, jak minęło, jak ten czas przebiegał.
Tak.
No to mówię, restauracja, zwłaszcza tutaj Fabryka Norblina, e, jest fajnym miejscem, żeby właśnie doznać e, i spędzić tak fajnie czas.
Mhm.
E, także może to w tą stronę też będzie szło. Miejmy nadzieję, bo to mówię, coraz więcej ludzi zaczyna tak właśnie z takim nastawieniem przychodzić e, do nas.
Żeby to była jakaś taka celebracja tej restauracji.
Dokładnie, tak, tak.
Dokładnie, dokładnie.
Enjoy the day, enjoy the weekend.
Dokładnie, te też różne koncepty wyróżniają nas, te, że jest muzyka na żywo, ludzie przychodzą się bawić, nie? Nie tylko przyjść, zjeść i wyjść, nie?
Mhm.
Tylko celebra- celebrują, nie? No, teraz jest cieplej, ludzie sobie siedzą na, na ogródku, e, popijają prosecco, jedzą dobre przekąski i celebrują te, te chwile, nie?
Mhm.
To jest fajne, nie?
Mhm. Tak, i to widać, że, że to z czasem się zmienia. Dla nas jak, jak najbardziej pozytywnie, tak?
Sami tak robimy.
No dokładnie, tak też tak spędzamy czas, także...
Dokładnie tak. Super, no to zapraszamy w takim razie do Fabryki Norblina, zapraszamy na nocny market.
<laughs> Dokładnie.
Gdzie, gdzie jeszcze możemy was zaprosić ludzi? Do was do mieszkania raczej lepiej nie. <laughs>
Może lepiej nie, no na mieście gdzieś tam się szlajamy, no to dosyć, dosyć tam mamy wspólnych
Chociaż, chociaż może. <laughs>
Jakbyście zobaczyli Pawła i Łukasza gdzieś na mieście, możecie podbijać.
znajomych. <laughs> Tak,
Tak, tak,
Zawsze wam coś upichną na ciepło.
tak, zawsze, zawsze porozmawiamy, chętnie jesteśmy do, do rozmowy na temat jedzenia, bo to nasza pasja.
tak, tak. Jedzeniach, tatuażach, psach.
Tak, o wszystkim.
Jedzenie, tatuaże, psy, dobrze.
Jesteśmy normalnymi ludźmi, <laughs> tak.
Tak,
Tak,
Więc to tak to wygląda.
dokładnie.
zapraszamy Let's Nibble. Bardzo miło było was spotkać. To już nasze kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że nie ostatnie w takim razie.
Nie ostatnie, jak najbardziej.
Oczywiście.
Super, dobra. Dzięki bardzo i do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Pozdrawiamy. Mm.
Jesteśmy jeszcze na TikToku.